Siema, witamy Was w kolejnym odcinku z NGS-a. Dzisiaj zagramy w Game of Dice na kole fortuny.
Koło fortuny. Koło fortuny będzie nam losowało triki.
Nie wiem, czy będzie widać, ale z bliska będziemy losować. Dzisiaj taki chillowy dzień, ponieważ padało. No i za bardzo mało osób jest i nikomu się nie chce jeździć, więc tak trochę chillowo.
Mało osób jest.
Tutaj macie suba. Tutaj macie łapkę. No i zostawcie komentarz dla zasięgu. I jak Nataniel będzie odwalał w odcinku, to napiszcie #cringealert. No i widzimy się w dalszym ciągu odcinka.
Przechodzimy.
Dice'a. Każdy ma dwie próby, jeden rebay i last trick rebay. Gramy?
Gramy.
Gramy.
Koło fortuny nam
No i w tym odcinku ewentualnie uznamy jakiś sketchy. Będę sędzią, no i gramy.
Koło fortuny losuje triki.
Dobra. Zacznie Lucek, bo jest najmłodszy.
Lucek losuje pierwszy.
Oppo Flip do 2.7.
Opo flip do 2. Dobra. Było, zaliczamy. Teraz losuje Nataniel.
Teraz losuję Nataniel. Oppo Kikle.
Opo kickless.
Kikles.
Druga próba. Nataniel, opo kickless. Dobra. Litera.
Czy Rebay?
Nie, litera.
Litera.
Okej.
Dobra. Losuję teraz ja.
Dobra.
Zobaczymy, co wypadnie.
Magic Kickless.
Magic Kickless. Dobra.
Gdzie go zrobisz?
Robię go na flyboxie.
Okej. Druga próba. Sketchy dajemy? Trzecia próba sketchy. Niestety. Rajmund pierwsza literka. Tak samo jak Nataniel.
Teraz kręci Lucek.
Losuje Lucek.
Drugi.
Finger.
To...
To jest w ręku.
Gdzie robisz? Na flyu, dobra. Czyżby na chillu? Blisko.
<laughs> Druga próba.
Druga próba.
Ej. Tu weź mój Instagram, jakby co. <laughs>
Rebay?
Dobra, ja.
Czy Lucnego.
Rebay. Nie ma.
Nie wiem, ja wylądowałam. No wylądował. Sketchy?
No, tak wylądował.
Sketchy?
Tak wylądował sobie.
No dobra, niech będzie. I tak to jest luźna gierka, więc sketchy.
Mamy po jednym. Nie ma.
Nie ma.
Drugiego sketchy nie dajemy.
Nie dajemy drugiego.
Dobra, stosuję Nataniel.
Losuję Nataniel.
Powiem jedno, za śliski park.
Przecież się nie udaje. A teraz to wklejam.
Oppo whip.
Opo whip.
Dobra, to ja...
Z flatu, bez sec change'a.
No druga próba.
Druga próba. Od razu.
No co jest? Czekaj, przelatuję, dobra, to ja biorę Riweya.
Jeszcze naprawdę na Oppo whipa z flatu, ale
No przelatuję to.
Ja nie wziąłem na myśli.
jakby dzisiaj byli lepsi zawodnicy, no to
Dobra. Litery, Nataniel.
druga litera.
Teraz ja losuję.
Dobra.
Nataniel dostał literę.
Bo jest słaby.
No, cicho. Cicho. O, morda w kubeł.
Deck grab.
Degraba. Rysowałem degraba i go zrobię na flyboxie.
Okej.
Chciałem...
Sklejone.
Zrobione.
Teraz...
Losuję teraz Lucek.
Ej, jak wylosuję do graba, to ale, no.
Okej.
Bri.
Okay.
Gdzie robisz?
Potem.
Quarter.
Dobra.
Druga próba. Zaliczam. Dobra, na razie dwie czyli Lucek ma jedną literkę.
Zaliczamy. Tutaj teraz Nataniel. Chodź, Seba.
Teraz losuję Nataniel. Dobra, losuję Nataniel.
Wszystko lepiej, no nie wiem.
Kikles.
Kickless. Gdzie robisz?
Fly.
Fly.
Kicker.
Jak chcę być NGS-em, to już mam tyle.
Sklejone.
Nataniel zrobił kiklesa.
Losuję Kacperek.
Dokładnie tak.
Jesteś...
Wziął whipek.
1.8 whip. Gdzie zrobisz?
Quarter.
Dobra, smarujemy fly.
Quarterek. Przenosimy się na quarter. Chill.
Weź pokaż Instagram.
Losuję Lucek. Bar.
Barsi.
Pod roliną.
Podrolin.
Dobra, przypominam wyniki. Tutaj ma dwie litery, ja mam jedną, Lucek ma zero.
I tak będą na odcinku. Nie, Lucek ma jedną. Za fingera.
A, Lucek ma jedną, dobra, przepraszam.
Dobra.
Pomyłka.
Nie, dobra. Nie robię, bo to jest
A zmieniasz gdzieś indziej?
fly.
No to zmień na flat, ale masz jedną próbę.
Leć.
Od razu, dawaj.
No na wreszcie jest jedna próba.
Zrobił.
Pierwszy raz tak czysto widzę, jak Lucek robi barsa.
Odwrotnie. O, dobra.
Ten to jest taki.
Ten, co ledwo wygrał. Pije skuta z Luckiem. Proszę, co Hila, ale...
Heel.
Osiedlowy sklep, sprzedajemy słonia,
Skąd robisz?
Nie, dawaj jakieś inne miejsce.
karuszy. Chwila w dupę.
W dół bęku. Dawaj.
Zaliczamy, czyściutej.
Nie wiem, czy ucięłem, ale...
Dobra, jak uciekł.
Zrób szybko. A, dobra.
Dobra. Losuję teraz ja, Nataniel zrobił, dalej ma dwie litery. To teraz Benihana.
Benihana.
To z bęku.
Gdzie zrobisz? Z bęku. Yo.
Sprzedajemy słonia.
Losuję teraz Lucek. Inward.
Inward.
No to szykuje się druga literka.
Lucek próbuje. Okej.
Nie no, Rajmu.
A wczoraj miałem zbierę.
No mieć.
Prawie. Nie no, dobra.
Dobra, weź literkę.
Próba.
Dobra, bierzesz już literkę. Ja bym wziął literkę.
Dobra, niech spróbuje.
Próbujesz? Dobra.
Jest!
Ucięte, ale...
Nie zrobił.
Dobra, druga literka.
Dobra. Lucek dostał literę z tego inwarda.
Ja losuję na to. Ty byś nie, dobra, żartuję. Teraz kto?
Nataniel wylosował whip, finger whipa.
Ala.
Nataniel, skąd robisz fingera?
Dawaj na mini rampę.
Seba!
Jezu.
Z flya? No niestety.
Ej, jest tak ślisko na flyu, że ty tego nie...
No to robisz, dawaj. Sklejone. Whip rewind.
Whip rewinda. Z bęku.
Z bęku? Z bęku. Zaliczamy. Myślę, że zaliczamy.
Wypika się to?
Co?
Jak to powiem? Wypika? Rosa?
Nie, nie chce mi się.
Jeba!
Lucek losuje teraz.
Lucek wylosował dwa heale.
Unless.
Nie, Unless.
Unlessa, unlessa. Unless.
Ja zrobię.
<laughs>
Jo!
Dobra, Lucek nie, Lucek bierze literę.
Lucek bierze literę, losuje Nataniel.
Więc losuje Nataniel.
Litery, Nataniel dwie, ja jedną.
Co jest? Magic.
Fibla.
Feeble. Feeble.
Uuu, dobra.
Gdzie robisz?
A z boksa.
Dawaj w boksa.
Nie.
Dawaj tutaj.
No też szybko.
Dobra, gdzie robisz?
Tak.
Na flyu? Ale nie feeble stala, feebla.
Nie, Fibla to i Fibla to jest to samo.
To na mini.
No dobra, to zrób feeble stala.
No. Co?
Nie, druga próba.
A, już myślałem.
Jest git. Dobra.
Dobra, teraz kręci Rajmund.
Kręcę ja.
Jo. Lęce.
Kręcę. Sabaruj tego dawno nie było.
<laughs> Twój ulubiony trik.
<laughs> Nie, minę. No.
O!
Nie, Whip bar, dobra.
Twój bar.
Whip bara mogę zrobić, bo wczoraj sketch miałem.
Chyba że będzie druga literka. Prawie. Druga próba.
Druga próba. Biorę, używam swojego Riveya.
Okej.
A, niestety, druga litera, kręci teraz Lucek.
Druga litera.
A ja słyszę.
Losuje Lucek. Lucek wylosował Barbara. Dobra.
Robię na półem.
No. Gdzie?
Na półem.
Okej.
Tak, zrobiłam teraz.
Dobra, gdzie robisz, Lucek, bo mini rampa jest niestety mokra. Fly. Druga próba.
Nie ma.
Nie ma. Last trick rebay.
No. Nie ma.
Nie ma. Lucek odpada.
Kręcę, kręci Nataniel.
Kręci Nataniel.
Proszę, jakiś, nie wiem. Inward.
Było.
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 Czyli jeszcze raz.
Było, kręć jeszcze raz.
Dawaj whipara szybkiego jakiegoś. Magic Eagle. On jak może jakiś.
3-6 bar.
3-6 bar.
Ja!
Czekaj.
Ja z flatu spróbuję tak naprawdę.
Jedna próba, tak?
Nie no, dwie.
To jak nie tak.
Dobra.
Natanielowi się pomyliły triki i
Ale ślisko.
Dobra, no ślisko, ślisko.
litera.
Litera.
Daniel wziął literę na 3 bara i zadaję teraz ja.
Nataniel ma 3 literki, Kacperek ma 2.
Ja dwie.
Niespodzianka. Czyli ja wybiorę.
Nie spodziewam. Seba wybiera.
Ja wybiorę.
Soba.
No to...
To nie była umbrella.
Inward?
Inwarda?
Inward.
Dobra, Inwarda.
Z flya.
Dobra, druga próba, widzowie.
Próba number 2.
Nagra?
Niestety, trzecia literka.
I wyszło trzecia litera.
No i losuje Nataniel.
Modlę się, żeby ci wylosował barul.
Losuje Nataniel.
O, było już.
Opo i był.
Było.
Kręci jeszcze raz.
Było.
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 A.
Jeszcze raz.
Ten chciał na tym.
Też tak chciałem.
Ale już umiem. Dobra, to ja
1-8 bar.
1-8 bar.
Szybko.
Na kłoterze.
na kłoterze.
Szybko na
Ej, ja już nie mi morda.
Dobra, było. Losuję teraz ja.
Losuję Kacperek.
Dwa jakiś łódkak. Bynichana była szybko.
Były te obecz Patryki.
Przecież.
Ej, dam ci 5 zł, jeżeli zrobisz podroll i bara.
U Kacperka. Oj, oj, oj. Trzy whipy, dobra.
Jest trzy whipy. Dobra, trzy whipy.
Trzy whipy, szybko. Druga próba. Błagam, zrób to. Nie. No dobra, sketchy. Nie. Last trick rebay. Nie, ale że trikiem Spierej przegrał z Natanielem.
Się keczuję to spiery zwykle.
Dobra.
Dobra, dzięki za grę.
No i z Luckiem jeszcze podziękujcie.
A, no jeszcze Lucek. Dzięki.
Nara, widzowie.
Także dobra gra.
Bombę na banie ci teraz zrobię.
Rajmund leci na obiad. Szybkie triki. Luźny bar. Nie no dobra.
Żegnamy my na vlogu NGS SCOOT. W tym odcinku nagrywaliśmy Dice'a.
Dajsa. No i dobra.
No i na razie.
To tyle.